Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym zadaniu. Dzisiaj mamy tak, liczba moduł z, czyli wartość bezwzględna pięć minus dwa plus moduł z jeden minus sześć jest równa. I teraz tak, pięć minus dwa to jest po prostu trzy. Tak, pięć odjąć dwa jest trzy, to jest jasne. Dobra, plus i mamy jeden minus sześć to będzie minus pięć, bo jak masz złotówkę, a wisisz komuś sześć zeta, to jak oddasz mu to, co masz, to nadal będziesz wisiała mu, czy wisiał pięć zeta. Moduł z trójki jest z liczby dodatniej jest tą samą liczbą, a z liczby ujemnej jest liczbą do niej przeciwną, czyli zawsze jest dodatnia, czyli moduł z minus piątki będzie po prostu pięć. I tyle. trzy plus pięć jest osiem i odpowiedź A jest prawidłowa. Jak rozumieć ten moduł? Jeżeli mamy oś liczbową, to jest odległość na osi liczbowej od zera, czyli pięć, a odległość nie może być wartością ujemną, czyli od minus pięciu do zera jest pięć, tak? Tak samo jak, trochę tutaj krzywo chciałem, jak od zera do pięciu też jest pięć odległość. Tylko że ten już jest wartość tu na minusie, ale odległość minus piątki i piątki od zera jest taka sama. Czyli jeszcze raz, wartość bezwzględna z liczby ujemnej jest liczbą do niej przeciwną, zawsze jest, po opuszczeniu wartość bezwzględna zawsze jest dodatnia, musi być. A wartość bezwzględna z liczby dodatniej jest po prostu tą samą liczbą. W tym odcinku to tyle. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij to zadanie swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób sobie właśnie z nimi radzić, aby zdali maturę z jak najwyższym wynikiem. Zapraszam Was również do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście sobie zobaczyli. Zapraszam Was również do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Na każdy taki komentarz odpiszę z chęcią. E, możecie też napisać jakikolwiek komentarz, ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej oryginalne i kreatywne dziękuję Wam serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.